Ze Skarpy nadaje Radio Rataje.
Wiadomości młodociane. Dziś, 18 listopada, w Domu Kultury na Skarpie odbywa się Kombo Kultura Planszówki. Wydarzenie adresowane jest do młodzieży, więc przebywamy tu na nielegalu. Ale skoro już tu jesteśmy, to wam zrelacjonujemy, że są fajne gry do wyboru. Od popularnych po nowe do odkrycia. Zresztą planszówki na Skarpie to nie nowina, bo pograć można w każdy piątek o 16:00. Jutro z kolei, czyli w sobotę, 19 listopada, to nawet na nielegalu byśmy nie mogli podejrzeć skarpowych wydarzeń, bo dziać się będzie kolejna edycja szybkich randek, ale porandkować mogą tylko dorośli niestety. W holu Skarpy stoi wielki wiklinowy kosz, do którego można, a wręcz warto przynosić różne rzeczy do jedzenia, do higieny itd. Wszystko zostanie przekazane potrzebującym Polakom na Kresach w ramach akcji Rodacy Bohaterom. Czy możemy na Was liczyć? A pod koniec listopada Skarpa ma urodzinki. Z tej okazji w internecie będzie można zobaczyć bardzo nietypowe zdjęcia, ale o tym póki co cicho sza. 25 listopada polecamy warsztaty tworzenia wieńców adwentowych i świątecznych. Szczegóły znajdziecie w szerokim internecie. Patronem medialnym wiadomości Radia Rataje jest Ratajskie Centrum Kultury.
A już za chwilę prognoza pogody.
W najbliższych dniach na Skarpie będzie jak zwykle bardzo pogodnie i ciepło. Ciekawe wydarzenia zdrowo podniosą ciśnionko, a mili pracownicy ogrzeją serca wszystkich gości. Nie przewiduje się żadnych opadów, jedynie takie, że opadną wam stresy po energetycznych zajęciach sportowych. Będzie znakomita widoczność wielu uśmiechniętych twarzy. Nie wystąpi żaden smog ani smok. Zawieje natomiast silny wiatr urodzinowej euforii. Sponsorem dobrej prognozy pogody jest Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych.
Reklama.
Lubisz święta oraz karpie?
Znajdziesz tylko to na Skarpie.
Już niebawem w grudnia czas.
Taka akcja pierwszy raz.
Szczegóły karpiowej promocji niebawem w internecie.
To była reklama. Ze Skarpy nadaje Radio Rataje.
A teraz muzyka nie tylko dla smyka, dźwięki do słuchania zapodaje pani Ania.